Dzisiaj przeprowadziliśmy regenerację filtra DPF z samochodu Suzuki SX4 z 2008 roku. Podnosimy samochód, a następnie przechodzimy do demontażu filtra cząstek stałych. Nasz zespół przy użyciu kamery endoskopowej sprawdza stan techniczny filtra. Wstępny pomiar różnicy ciśnień przeprowadzony w naszej maszynie DPF PowerJet pozwala określić, w jakim stopniu filtr jest zapchany. Maszyna po przeprowadzeniu badania rozpoczyna mycie filtra. Po zakończeniu regeneracji następuje montaż filtra w samochodzie oraz późniejsza adaptacja sterowników silnika. Pamiętajcie o naszych kontach na YouTube oraz Instagramie. Zachęcam do pozostawienia kciuka w górę i do następnego.